Milczenie rzadko jest postrzegane jako broń, ale jest bardziej śmiercionośne niż jakakolwiek dobrze skonstruowana kłótnia. Wątpliwości pojawiają się, gdy zdasz sobie sprawę, że w kłótni to nie rozum decyduje o zwycięstwie, ale zdolność do kształtowania niewidzialnego gruntu, na którym skupia się uwaga. Ktokolwiek kontroluje ostrość, kontroluje wynik, a ci, którzy upierają się przy udowadnianiu, że mają rację, już zaakceptowali grę drugiej strony. Na tym polega sztuczka Machiavellego. Nie spierać się o słowa, ale raczej o ramę, w której słowa zyskują lub tracą wartość. To, co wydaje się bitwą na rozumowanie, jest w rzeczywistości pojedynkiem ram. Ten, kto zachowuje spokojną obecność, wyrachowane pauzy i aurę obojętności, tworzy pole psychologiczne, w którym drugi wyczerpuje się, próbując pokonać mur, który nie reaguje. Sprawiasz, że się ujawnia, przesadza, robi przejęzyczenia. To tak, jakby zmusić kogoś do krzyku w pustej świątyni. Im więcej hałasu wydaje, tym mniejszy staje się w obliczu jego ciszy. Zwykły umysł myli dużo mówienia z posiadaniem władzy. Chłodne oko wie, że w każdej interakcji prawdziwa kontrola polega na decydowaniu o tym, czego nie trzeba mówić. Zbytnie tłumaczenie się jest równoznaczne z abdykacją suwerenności. Usprawiedliwianie się jest ukrytą prośbą o uniewinnienie. Już przegrałeś, kiedy próbujesz być zrozumiany przez tych, którzy tak naprawdę nie są zainteresowani zrozumieniem. Gest niewyjaśniania jest niewidzialnym cięciem, które oddziela tych, którzy rozkazują, od tych, którzy błagają o potwierdzenie. Ten mechanizm jest jasny na każdym profesjonalnym spotkaniu. Podczas gdy inni wylewają opinie i prześcigają się w próbach brzmienia inteligentnie, ten, kto czeka, obserwuje i wybiera odpowiedni moment na wydanie jednego zdania, staje się punktem odniesienia. To nie liczba słów generuje wpływ, ale dokładność. W grze politycznej stosuje się tę samą sztuczkę. Kiedy publiczny atak zostaje skierowany przeciwko tobie, natychmiastowa reakcja jest równoznaczna z popadnięciem w odruch warunkowy, który przygotowała druga strona. Prawdziwym kontratakiem jest strategiczne milczenie, które zmusza agresora do powtórzenia własnego oskarżenia, osłabiając jego siły, aż przeradzają się w hałas. Dopiero wtedy rzucasz krótkie, lodowate zdanie i zakopujesz dyskusję. W polu relacyjnym to samo obowiązuje. Ci, którzy zawsze starają się wyjaśnić intencje, usprawiedliwić opóźnienia lub sprostować nieporozumienia, stawiają się w sytuacji oskarżonych. Ale ten, kto w odpowiedzi podtrzymuje nieobecność, wysyła silniejszy przekaz niż jakakolwiek obrona. Milczenie odczytuje się jako dominację, a obojętność jako wyższość. Druga osoba, która utknęła w potrzebie bycia wysłuchanym, w końcu dostarcza więcej niż powinna.
próbując wypełnić pustkę, którą zostawiłeś. W przestrzeni cyfrowej, gdzie wszyscy oczekują natychmiastowej reakcji, nieobecność jest aktem wojny. Nie musisz iść do sądu opinii publicznej. Pozwalanie innym na brnięcie bez oferowania wyjaśnień stwarza wrażenie, że jesteś ponad hałasem. Kiedy decyduje się zabrać głos, rzadki poziom jej głosu sprawia, że staje się cenna. Każde słowo przybiera na wadze, ponieważ nie oferujesz go łatwo. Narzędzia są proste, ale wymagają dyscypliny. Pauzy przed odpowiedzią, decyzji o niereagowaniu na prowokacje, umiejętności pozwalania, by cisza cię zawstydzała. Krótkie, chirurgiczne zdanie może zakończyć całą grę. Nie mam nic do dodania. Powiedziałem już dość. Jeśli to najlepsze, co masz, pójdziemy dalej. Cięcia takie jak to nie rozciągają się, nie dostarczają materiału do kontrataków, nie proszą o potwierdzenie. Oni się podsumowują. Aby utrzymać tę moc, potrzebujesz wewnętrznej fortecy. Oznacza to akceptację strategicznej samotności tych, którzy nie potrzebują aprobaty. Nie szukasz poklasku, nie musisz udowadniać, że wygrałeś. Twoje zwycięstwo polega na tym, że jesteś nieczytelny, że nigdy nie dasz się wciągnąć w rytm drugiej osoby. Ceną jest udźwignięcie napięcia milczenia, bez uciekania się do łatwego rozładowywania słów. Zysk polega na tym, aby być tym, który kształtuje pole, a nie tym, kto w nim biegnie. Zauważ, że ta sztuczka jest czymś więcej niż gestem. To stan. Prawdziwe mistrzostwo nie bierze się z błyskotliwej argumentacji, ale z umiejętności niewchodzenia na areny, które nie zasługują na twoją energię. Ci, którzy żyją reagując, stają się przewidywalni. Ktokolwiek podtrzymuje tę zagadkę, staje się nietykalny. A to dopiero początek gry. Milczenie, którego dziś boicie się utrzymać, wkrótce stanie się waszą główną bronią do rozmontowywania dyskusji bez konieczności wygrywania ich w hałasie. Następnym krokiem jest nauczenie się kalibrowania tej nieobecności, czyniąc ją tak silną obecnością, że wystarczy być przy niej, aby wszyscy poczuli, że już przegrali. Tym, co najbardziej osłabia kogoś w kłótni, nie jest siła przeciwstawnego argumentu, ale lęk przed byciem zmuszonym do reakcji. Każda pochopna reakcja jest ustępstwem. Kiedy reagujesz zbyt szybko, oznacza to, że zostałeś dotknięty. Kiedy jest usprawiedliwiony, ujawnia strach przed oceną, a kiedy spieszy się z kontrargumentami, obnaża, jak wiele zależy od akceptacji. Sztuczka Machiavellego polega na odwróceniu tej dynamiki, zmuszeniu drugiego do wyczerpania się w pustce, podczas gdy ty pozostajesz panem czasu.
Ukrytym mechanizmem, który rządzi wszystkimi dyskusjami, jest głód walidacji. Przeciętny człowiek nie może znieść uczucia, że nie jest słyszany, ani nie może znieść echa ciszy. Dlatego nalega, podnosi ton, szuka luk. Brak odpowiedzi jest jak usuwanie tlenu z ognia. Płomień dyskusji gaśnie, a wszystko, co pozostaje, to rozpacz tych, którzy nadal próbują rozpalić iskry. Nie musisz gasić płomieni. Wystarczy nie dostarczać paliwa. Niewinność rozpada się, gdy zdasz sobie sprawę, że logika rzadko ma znaczenie. To nie ci, którzy mają rację, wygrywają, ale ci, którzy dyktują tempo. Tłumaczenie się oznacza zaakceptowanie faktu, że istnieje niewidzialny sędzia, którego trzeba przekonać. Kiedy zrozumiesz, że nie ma sędziego, są tylko podatni na kształtowanie obserwatorzy, dynamika się zmienia. Nie jesteś tam po to, by być zrozumianym, ale po to, by być interpretowanym jako nietykalny. Ta transmutacja obecności zmienia całe pole. Spójrz na środowisko zawodowe. Na napiętym spotkaniu ktoś próbuje zdestabilizować twoją pozycję za pomocą pośrednich prowokacji. Naturalnym odruchem byłoby bronić się, argumentować punkt po punkcie, udowadniać swoją przydatność, ale siła tkwi w podtrzymywaniu początkowej ciszy, pozwalając drugiej stronie rozciągać się, aż straci precyzję. Dopiero wtedy mówisz, spokojnie, w kilku słowach wybranych jako ostrza. Kontrast między jego nadmiarem a zwięzłością tworzy wrażenie władzy. Nawet jeśli jego argumentacja nie jest technicznie doskonała, forma sprawia, że wydaje się niepodważalna. W relacjach osobistych aplikacja jest jeszcze bardziej przejrzysta. Kiedy ktoś próbuje manipulować poprzez emocjonalne oskarżenia, jego odmowa reakcji zmienia grę. Osoba oczekuje dramatu, usprawiedliwienia, przeprosin. Nie dostarczając niczego z tego, generujesz frustrację i dyskomfort. Nieobecność nie jest nieuzasadnionym chłodem, jest strategią. Jego spokój rozmontowuje teatr, bo scena bez publiczności nie istnieje. Za każdym razem, gdy powstrzymujesz się od reakcji, zabierasz energię scenie, zmuszając drugą osobę do wpatrywania się w pustkę. W dziedzinie cyfrowej logika jest okrutnie skuteczna. Publiczne ataki są podtrzymywane przez spektakl reakcji. Jeśli odpowiesz natychmiast, potwierdzasz, że zostałeś trafiony. Jeśli kontrargumentuje, ustępuje miejsca przeciwnej narracji. Ale jeśli będzie milczał, atak traci publiczność. Milczenie jest interpretowane jako bezpieczeństwo, a kiedy w późniejszym momencie zdecydujesz się uruchomić pojedyncze zdanie, odbija się ono echem jako zdanie. Nie chodzi o ilość, ale o kontrolowany niedobór. Praktyczne narzędzia wymagają precyzji. Pierwszym z nich jest pauza. Zanim odpowiesz, policz wewnętrznie 3 uderzenia ciszy. Ta prosta dyscyplina sprawia, że nie dasz się wciągnąć w odbicie. Druga to krótka, końcowa fraza, która zamyka drzwi zamiast je otwierać. Interesująca twoja wizja. Nie widzę potrzeby, aby to kontynuować. Ten temat mnie nie zajmuje.
Sztuka polega na tym, aby nigdy nie usprawiedliwiać, tylko się zamknąć. Trzecim jest strategiczne zniknięcie. Wycofanie się na chwilę z areny, bez ostrzeżenia, bez wyjaśnienia. Ta nieobecność tworzy aurę, która sprawia, że jego powrót jest jeszcze bardziej znaczący. Wewnętrznie praca jest cięższa. Musisz przemienić dyskomfort, który odczuwasz w obliczu ciszy. Impuls do reagowania jest uzależnieniem emocjonalnym, uwarunkowaniem społecznym. Aby go przełamać, trzeba zaakceptować napięcie, znieść dyskomfort, przekształcić lęk w broń. Twoja wewnętrzna forteca jest budowana, gdy przyzwyczaisz się do tego, że nic nie oferujesz atakowi, pozostając niewzruszonym. Wymaga to dyscypliny i chłodu, ale rezultatem jest suwerenność. Ci, którzy obserwują z zewnątrz, widzą tajemnicę. Stajesz się nieczytelny, ponieważ nie reagujesz zgodnie z oczekiwaniami. Nie spieszy się, nie jest usprawiedliwiony, nie prosi o aprobatę. Ta nieczytelność tworzy aurę, a aura to moc. Każdy projektuje coś na ciebie, ale nikt nie jest tego pewien. Ta niepewność działa na twoją korzyść. Im bardziej inni próbują rozszyfrować, tym bardziej się ujawniają. Im mniej oferujesz, tym bardziej staje się to wartościowe. Cykl wątpliwości nasila się. Czy lepiej mówić, aby przekonać, czy milczeć, aby dominować? Instynkt podpowiada to pierwsze, ale doświadczenie pokazuje, że to drugie jest prawdziwym zwycięstwem. Nie musisz miażdżyć kłótni. Musi tylko zmusić drugą stronę do zagubienia się we własnym nadmiarze. Cisza nie jest nieobecnością. Jest to najbardziej opresyjna obecność, jaka istnieje, a ta cicha obecność musi być dostrojona jak ostrze. Na kolejnych poziomach nauczysz się, jak używać go nie tylko do obrony, ale także do dyktowania tempa na każdej arenie. W tym momencie sztuczka Machiavellego przestaje być tylko obroną, a staje się dominacją. Dyskusja to tylko powierzchnia. Tak naprawdę chodzi o to, kto narzuca atmosferę. Jest to szczegół, na który prawie nikt nie zwraca uwagi. Nie ma znaczenia treść wymiany zdań, ale energia, która otacza każde słowo. Potoczny umysł uważa, że najbardziej logiczny argument zawsze wygrywa, ale to, co decyduje o postrzeganiu zwycięstwa, to sposób, w jaki przestrzeń została zajęta. Sztuczka Machiavellego polega na tym, aby każdą wymianę zdań przekształcić w kontrolowany przez ciebie teatr, w którym nawet cisza staje się głównym bohaterem. Niewidzialny mechanizm tkwi w warunkowaniu. Większość z nich była szkolona od najmłodszych lat, aby reagować na każdy bodziec. Oskarżenie prosi o obronę, krytyka prosi o kontratak, wątpliwości proszą o wyjaśnienie. Ten automatyczny odruch jest przewidywalny, a przewidywalność jest słabością. Kiedy nie zastosujesz się do tego skryptu, drugi traci równowagę. Pole psychologiczne jest odwrócone. Zaczyna czuć, że nie ma do ciebie dostępu, że uderza w zimną ścianę.
Frustracja narasta, a im bardziej próbuje przełamać swoją barierę, tym bardziej obnaża własny brak kontroli. Demontaż niewinności polega na uświadomieniu sobie, że w kłótni ci, którzy zbyt wiele się tłumaczą, błagają o legitymizację. Ten, kto mówi za dużo, obnaża swoją słabość. Z drugiej strony ci, którzy zarządzają ciszą i wyczuciem czasu, stają się punktem odniesienia dla władzy. Logika jest prosta. To, co rzadkie, nabiera wartości. Jeśli ich słowa są rzadkie, każde z nich ma swoją wagę. Jeśli nie zareagujesz natychmiast, twoja odpowiedź nabiera aury wyrachowania. Nawet nie będąc idealnym, brzmi to definitywnie. W środowisku zawodowym zasada ta jest druzgocąca. Wyobraź sobie moment, w którym wszyscy mówią w tym samym czasie, starając się przekonać. Milczysz, czuwasz, spotkanie trwa, słychać głosy, napięcie rośnie. Kiedy w końcu decyduje się mówić, wszyscy milczą, bo jego milczenie budowało oczekiwanie. Niewiele zdań wypowiedzianych ze spokojem ma większy wpływ niż 10 minut kłótni innych ludzi. Stajesz się kotwicą pokoju. W związkach ten sam bieg pojawia się w innym tonie. Kiedy ktoś stara się sprowokować zazdrość, wzbudzić poczucie winy lub wydobyć usprawiedliwienia, jego bronią nie jest obalenie każdego oskarżenia. Twoją bronią nie jest zatwierdzenie próby. Milczenie w tym przypadku nie jest brakiem troski, ale strategiczną obecnością. Pokazujesz, że nie tańczysz do muzyki drugiej osoby. Stopniowo osoba zdaje sobie sprawę, że nie ma możliwości kontrolowania swoich emocji, a ta świadomość zmienia równowagę sił. W branży cyfrowej, która jest najgłośniejszą areną ze wszystkich, niedobór ma jeszcze większy wpływ. Podczas gdy tysiące ludzi spieszą się, aby zareagować w ciągu kilku sekund, ty wyróżniasz się tym, że nie odpowiadasz natychmiast. Widzowie dostrzegają różnicę. Jego milczenie interpretowane jest jako siła, a zwłoka jako wyrachowanie. Kiedy w końcu wypuszcza zdanie, jest ono powtarzane, analizowane, wzmacniane. Zamieniłeś niedostatek w aurę. Praktyczne narzędzia wymagają szkolenia. Pierwszym z nich jest kontrola czasu. Nigdy nie reaguj pod wpływem impulsu. Naucz się zatrzymywać, pozwalać, by niepokój drugiej osoby cię obnażył. Drugi to konstruowanie zdań, które zamykają, a nie otwierają. Zamiast się usprawiedliwiać, deklarujesz. Zamiast mrugać, osiodłasz go. To mnie nie przekonuje, to niczego nie zmienia. To, co się liczy, jest już jasne. Krótkie zdania, takie jak precyzyjne cięcia, które usuwają jakąkolwiek możliwość wydłużenia. Trzecim narzędziem jest wykalkulowana nieobecność. Po prostu niepojawienie się, brak odpowiedzi, niewejście. To strategiczne zniknięcie zmusza drugą stronę do radzenia sobie z pustką. Wewnętrzna metamorfoza polega na zaakceptowaniu faktu, że ten styl ma swoją cenę. Stracisz natychmiastowy aplauz, bo się nie popisujesz. Spotkasz się z dyskomfortem związanym z tym, że nie usprawiedliwiasz się, że milczysz, podczas gdy druga osoba jest wzburzona.
Ale ten dyskomfort jest kuźnią. Za każdym razem, gdy opierasz się pokusie, by mówić za dużo, stajesz się silniejszy. Za każdym razem, gdy decydujesz się nie reagować, zyskujesz jasność. Stopniowo stajesz się odporny na hałas, odporny na ataki. Ta suwerenność jest odczuwalna nawet bez wyjaśnienia. Nie musisz reklamować władzy, świadczy o tym jego obojętność. Podczas gdy inni starają się być zrozumiani, stajesz się nieczytelny. Gdy błagają o uwagę, przyciągasz je bez wysiłku. Aura rodzi się z kontrastu, jego spokój w obliczu chaosu, jego milczenie w obliczu prowokacji. Wciąż pobrzmiewa początkowa wątpliwość. Czy milczenie naprawdę wygrywa wszystkie dyskusje? Instynkt podpowiada, że tak nie jest, że trzeba się spierać, udowadniać, przekonywać, ale praktyka pokazuje, że ci, którzy mówią mniej, kontrolują więcej. Milczenie nie jest słabością. Jest niewidzialną sztuczką, która na nowo definiuje grę. A następny krok jest ostrzejszy. Nie tylko odpierać atak, ale używać go przeciwko agresorowi. W tym miejscu sztuczka Machiavellego przeradza się w totalną dominację. To, co odróżnia zwykłego gracza od stratega, to sposób, w jaki radzi sobie z napięciem. Większość szuka natychmiastowej ulgi, szybko reagują, usprawiedliwiają się, próbują oczyścić swój wizerunek. Ty, przeciwnie, uczysz się przekształcać to napięcie w obecność. To nie brak zdenerwowania, to jego domena. W tym miejscu sztuczka Machiavellego zyskuje kolejną warstwę. Kontrolujesz nie tylko przestrzeń zewnętrzną, ale także wewnętrzną burzę. Ukryty mechanizm teraz się pogłębia. Zrozum, że dyskusje to tylko areny wystawy. Drugi nie chce tylko udowodnić swojej racji, chce pokazać kontrolę nad tobą. Każde oskarżenie, każda ironia, każdy komentarz, z którym się skorzystał, jest przynętą, która mierzy jego reakcję. Jeśli gryziesz, potwierdzasz, że jesteś podatny na manipulację. Ale jeśli cisza jest podtrzymywana, jeśli pozostaje spokojna, przynęta traci funkcję. Napastnik jest sfrustrowany, ponieważ nie może wydobyć emocjonalnego pokarmu. Wije się w pustce, którą opuściłeś. Demontaż niewinności oznacza dopilnowanie, by nikt nie był zainteresowany twoją prawdą. Chcą narracji, chcą emocji, chcą sceny. Wyjaśnianie zbyt wielu rzeczy to wchodzenie w scenariusz drugiej osoby jako drugoplanowy aktor. Jego odmowa gry rozbiera sztukę na czynniki pierwsze. Publiczność zdaje sobie sprawę, że energia się zmieniła. To, co wydawało się konfrontacją, staje się obnażeniem nadmiaru innych. Nie musisz wygrywać w hałasie. Po prostu pozwól drugiemu utonąć w nim. W świecie zawodowym ta technika jest czystą zaletą. Kolega rzuca subtelnymi insynuacjami, aby podważyć jego wiarygodność. Jeśli odpowiesz, zamienisz insynuację w program.
Jeśli się usprawiedliwisz, potwierdź, że ma wagę. Ale jeśli tylko będziesz obserwować i stanowczo trzymać się swojego punktu widzenia, oskarżenie zniknie. Co więcej, jego obojętność wprawia w zakłopotanie, bo pokazuje, że nie jest warta odpowiedzi. Tak właśnie kształtuje się poczucie wyższości. Nie jest ono w kłótni, ale w postawie. W intymnych związkach ten wyrachowany chłód wydaje się okrutny dla tych, którzy nigdy nie doświadczyli siły braku reakcji. Nie musisz wchodzić w długie mechanizmy obronne emocjonalne. Nie musisz tłumaczyć intencji każdego nieporozumienia. Jego konsekwencja w niepoddawaniu się grze tworzy jasność. Drugi zdaje sobie sprawę, że nie ma sposobu, aby manipulować tobą przez cały dramat. Nieobecność staje się ostrzeżeniem, spokój staje się granicą. Stopniowo nawet ci, którzy najbardziej starają się testować swoje granice, rozumieją, że istnieje granica, której nie można przekroczyć. W digitalu spektakl jest jeszcze bardziej widoczny. Kiedy nie reagujesz na publiczne prowokacje, tworzysz wizerunek kogoś opancerzonego. Każda jego nieobecność jest interpretowana jako chłód, a chłód mylony jest z władzą. Jeśli w którymkolwiek momencie zdecydujesz się mówić, robisz to w kilku słowach, nieustępliwym tonem. Niedobór wzmacnia wpływ. Podczas gdy inni mówią za dużo i tracą na wartości, ty mówisz mało i stajesz się punktem odniesienia. Narzędzia na tym etapie wymagają dopracowania. Cisza musi być skalibrowana. To nie jest absolutna cisza, to jest celowa pauza. Brak reakcji musi iść w parze ze zdecydowaną postawą, aby nie wyglądać na słabego. Krótkie zdania muszą być ostre, a nie wymijające. To niczego nie zmienia. To jasne. Nie idę tą drogą. Cięcia, które są tak blisko, że zabierają miejsce na dodatkowy czas. A kiedy trzeba, strategiczne zniknięcie, odejście od dyskusji na kilka dni, bez zapowiedzi, bez uzasadnienia. Ta pustka koroduje bardziej niż jakikolwiek kontrargument. Kluczem pozostaje praca wewnętrzna. Utrzymywanie ciszy, gdy ciało prosi o reakcję, jest ćwiczeniem dyscypliny. Przekształcenie lęku w skupienie to codzienny trening. Za każdym razem, gdy decydujesz się nie brać przynęty, wzmacniasz swój wewnętrzny hart ducha. Stopniowo brak odpowiedzi przestaje być wysiłkiem i staje się naturalny. Twój spokój nie jest już wymuszony i staje się autentyczny. Nie reagujesz, bo nie musisz. Ta transmutacja tworzy aurę. Inni zdają sobie sprawę, że nie mogą cię odczytać. Próbują prowokować, ale nie znajdują żadnej luki. Próbują interpretować, ale nie uzyskują jasności. Nieprzezroczystość staje się magnetyczna. Wszyscy projektują, nikt nie kontroluje. Ta nieczytelność jest twoją największą bronią, ponieważ utrzymuje wszystkich w nierównowadze, podczas gdy ty pozostajesz stabilny.
I z nową siłą powraca zasiana na początku wątpliwość. Czy rzeczywiście wystarczy milczenie, by wygrać jakąkolwiek kłótnię? Teraz zaczyna się pojawiać formularz odpowiedzi. To nie nagie milczenie, ale skalibrowane milczenie używane jako broń wygrywa. To nie jest brak mowy, to jest domena obecności. Następnym krokiem jest wierzchołek. Nie tylko rozmontowywanie ataków, ale także nadanie tonu całej arenie. Jest to ostatnia faza sztuczki Machiavellego, kiedy nie tylko opierasz się grze, ale stajesz się tym, który pisze zasady. Szczytem sztuczki Machiavellego nie jest po prostu wygrywanie kłótni, ale przedefiniowanie, co to znaczy je wygrywać. Prawdziwa moc tkwi w kontrolowaniu niewidzialnego klimatu, w którym wszystko się dzieje. Kiedy wszyscy wierzą, że zwycięstwo zależy od argumentów, wiesz już, że zależy to od ramy. Kiedy wszyscy wierzą, że potrzebują publiczności, wiesz już, że publiczność kłania się tym, którzy wydają się nietykalni. To przemieszczenie jest istotą dominacji. W tym momencie staje się jasny, ukryty mechanizm. W dyskusjach nie chodzi o treść, ale o emocjonalne ramy. Kto decyduje o szybkości, tonie i wadze wymiany zdań, decyduje o wyniku. Ten, kto mówi mniej, ale mówi we właściwym czasie, pojawia się jako właściciel sceny. Kto podtrzymuje milczenie, ale przerywa je zdaniem, które brzmi definitywnie, kończy grę bez konieczności jej przedłużania. Ten kontrast między hałasem a dokładnością jest tym, co kształtuje zbiorową percepcję. Demontaż niewinności jest kompletny, gdy przyznasz się przed samym sobą, że wygranie kłótni nigdy nie było kwestią rozsądku. Chodziło o kontrolę percepcji. Nie chcesz, aby wszyscy akceptowali twój punkt widzenia. Potrzebuję tylko, aby zrozumieli, nawet bez słów, że nie można się ugiąć, a ta lektura jest przekazywana przez to, czego nie dostarczasz. Wyjaśnienia, obronę, pośpiech. Jego brak reakcji przemawia głośniej niż jakakolwiek przemowa. W środowisku zawodowym ta dominacja przekłada się na ciche wpływy. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu, na którym wszyscy czekają na twoje stanowisko. Nie spieszysz się. Pozwala innym wylewać pomysły, argumenty, zawoalowane ataki. Dopiero wtedy z wyrachowaną pauzą wypuszczasz z siebie jedno zdanie, krótkie, stanowcze, nieuniknione. W tej chwili nie ma znaczenia, czy twoja logika jest doskonała. Wpływ jest już zdecydowany. Twój spokój staje się punktem odniesienia, a twoje ostatnie słowo staje się kotwicą. W relacjach osobistych ta sama zasada przejawia się jako magnetyzm. Nie biegniesz, aby udowodnić swoją niewinność. Nie musisz uzasadniać swoich intencji. Ich stałość w milczeniu w obliczu prowokacji czy oskarżeń tworzy pole, na którym drugi się wyczerpuje. Stopniowo nawet najbardziej natarczywi rezygnują z prób uzyskania od ciebie tego, czego nie oferujesz. Jego obecność staje się przypomnieniem, że ci, którzy nie chcą być zrozumiani, nie mogą być kontrolowani. Jest to rodzaj siły, która jednocześnie przyciąga i przeraża.
W digitalu strategia osiąga swój najsurowszy format. Sieć żyje w pośpiechu, ale wyróżniasz się opóźnieniem. Wszyscy biegają po sobie, aby zareagować, ale ich brak rodzi oczekiwania. Kiedy się pojawia, jego interwencja wydaje się wyważona, wykalkulowana, ostateczna. Podczas gdy inni pogrążają się w wyjaśnieniach, ty rzucasz krótkie, niemal okrutne zdanie, które zamyka sprawę. Publiczność, spragniona klarowności, odczytuje ten niedostatek jako władzę. Ostatnie narzędzia utrwalają ten stan. Skalibrowane wyciszenie nie jest już tylko obroną i staje się atakiem. Przedłużające się przerwy w wypowiedziach innych osób działają destabilizująco. Chłodne spojrzenie, które nie spieszy się z odpowiedzią, zamienia każde oskarżenie w przesadę. Krótkie zdania, wypowiadane ściszonym tonem, mają efekt zdaniowy. Mnie to nie dotyczy, jest zamknięte. Nie śledzę tej gry. Te ostrza odcięły przepływ emocji drugiego, zmuszając go do zatrzymania się. Strategiczne zniknięcie, gdy jest stosowane, zamienia się w aurę. Nie jesteś, ale twoja nieobecność waży więcej niż obecność innych. Wewnętrzna metamorfoza jest ostateczna. Nie czujesz już pilnej potrzeby udowadniania czegokolwiek. Nie zależy to już od walidacji. Akceptuję strategiczną samotność tych, którzy nie potrzebują publiczności, aby wiedzieć, kim są. Napięcie, które kiedyś wydawało się nie do zniesienia, teraz stało się paliwem. Nauczyłeś się podtrzymywać pustkę, a ta pustka jest twoją największą bronią. Początkowa wątpliwość, ta, która odbiła się echem jako irytacja, czy można wygrać wszystkie kłótnie, nie mówiąc głośniej, nie udowadniając rozsądku? Teraz znajduje odpowiedź. Sztuczka Machiavellego nie polega na tym, aby wygrać na polu widzialnym, ale zdominować to, co niewidzialne. Nie chodzi o to, żeby przekonywać, ale o to, żeby nie dać się wrobić. Nie chodzi o to, żeby tłumaczyć, ale o to, żeby pozostać nieczytelnym. Ci, którzy opanują milczenie, już wygrali, zanim dyskusja się skończy. Zamknij ten cykl zrozumieniem. Zwycięstwo nie jest dźwiękiem, jest milczeniem. Nie rozpoznaje się go po oklaskach, ale odczuwa się jako aurę. Kiedy inni toną w nadmiarze, pozostajesz rzadki. Kiedy spieszą się, aby zareagować, to ty decydujesz o czasie. Na tym polega sztuczka. Obecność, która kończy gry bez konieczności ich rozgrywania. Jeśli zinternalizowałeś tę ścieżkę, zostaw teraz symboliczny znak. Wystarczy skomentować zdanie: moje milczenie decyduje o wyniku.